Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i tym razem mamy film informacyjny, bo słuchajcie, w tym tygodniu Epic Games zaszalało, zrobiło mega promocję na 80-lecie Batmana i także w sobotę jest teraz dzień Batmana, także mega świetnie i jestem tutaj, by wam powiedzieć, was poinformować, że za darmo są do odebrania dwie kolekcje, jest Lego Batman, trzy gry z Lego Batmana i trzy gry z serii Arkham. Nie wiem, czy Arkham się nie składało z czterech, ale tutaj mamy trzy, więc zobaczcie, mamy Arkham Collection, mamy Batman Arkham Asylum, Batman Arkham City i Batman Arkham Knight. I jeszcze mamy Lego Batman, Lego Batman 2 i Lego Batman 3. Słuchajcie, to jest mega, mega świetna promocja, bo tak jak tutaj widzicie, w sklepie można kupić ten zestaw za 200 zł, chociaż te Lego to trochę chyba przesadzone, że 200 zł. Ale to na pewno ta seria Batman Arkham, bo Arkham Knight wyszło chyba kilka lat temu, te wyszły tutaj chyba 7 lat temu, 4 albo 5 lat temu i to chyba 3 lata temu wyszło. Także naprawdę mega świetnie, ja już sobie pobieram tutaj wszystkie te tutaj gry i napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście może serię z któregoś z tych Batmanów, bo Lego nie wiem, czy będę nagrywał, bo Lego to tak naprawdę jakakolwiek gra Lego to jest tak naprawdę jedno i to samo. Fabuła jest może troszkę inna, aczkolwiek opiera się wszystko na tym samym. Ale napiszcie mi, czy chcecie od razu na przykład gameplay z Arkham Knighta, czy może po kolei lecieć Asylum, City i Knight. I co, słuchajcie, w tym filmie było to wszystko. Odbierzcie sobie koniecznie te gry, bo trwa ta promocja jeszcze przez tydzień. A już bardzo dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych filmach na moim kanale. Na razie, cześć!